To będzie lipa. <clears throat> Dobra, zobaczymy, <laughs> że się pośmiejemy. Jak mnie widać w ogóle. A, troszkę to przestawię. O. Masakra. No dobra, spróbujemy tego smoka. Będą jaja. Zobaczymy.
Pojawiły się stwory.
Ty no okej, ale kiedy pojawia się krab i reszta rzeczy? No nie do końca to przemyślałem. Eee, gdzie jest krab? Hmm. I kiedy pojawia się smok? Gdzie jest krab? <laughs> Co jest? To był fake. Nie, to był stary filmik, ale kiedy pojawia się krab? Jest. Okej, jak on to mówił? Zaatakować. O, i zacząć bić. To nie działa! To nie działa! <laughs> O nie, jaki fail. To nie działa.
Ale fail. Mam atak speedruny. O, ładnie Queen. Dobra, wszyscy sobie tam w miarę jakoś radzą. Tylko oczywiście ja musiałem coś spieprzyć. O, cały ja. Cały Hahamaker. Dobra, te runy nie są złe w sumie. Co chwilę blok. Że blok nie działa na małe potwory. Ale jaja. Co ja zrobiłem? To nie miało mieć miejsca. <laughs> Wiedziałem, że to śmierdzi wałem. Ale niesamowity clear ma. Powiedziałbym, że strasznie łatwo. No nie mam ci za bardzo jak pomóc, mam level drugi. Czyli będą dalej chase'ować. Ale nie robią tego. No cóż, to zagramy po prostu tą dżunglę do końca. Oj, nie wiedziałem, że to jest zmienione. Tak mi się właśnie coś wydawało, że to nie będzie działać. Cóż, płakać nie będziemy. Dżungla się i tak zrobi. No, tylko szkoda trochę. <laughs> Trudno. Jest jeden zero dla nas. Czuję, że wygramy. Ale jaja. <laughs> Nigdy więcej takich rzeczy. Tylko sprawdzone. A pomimo wszystko zrobiłem tą dżunglę solo.
O, zrobimy sobie kraba. Wbijemy czwarty. Dobry pomysł. Czy on mnie nie widzi? On mnie nie widzi. Ale jaja. First blood? Znaczy drugi kill? Naprawdę? Dziękuję. Czy coś tu zrobimy? Chyba nie. O, biegnie Zaku. Czy Queen ucieknie? Nie. Nie miała szans. <coughs> Zac miał szósty w ogóle. Dobra, co by nas to interesowało? Oczywiście, że damage. Wybijemy szósty i zaczniemy sobie skakać na linię. Przynajmniej tak to sobie wyobrażam. A jak wyjdzie, zobaczymy. Kassadin mid, bardzo fajny pick. Wolałbym go na dżungli. <laughs> Działa fajnie. Właśnie, może nakręcę Kassadina w dżungli następnej kolejności. Niech tak będzie. O ile dostanę dżunglę. Nie możesz się równać z Pantheonem. Nie, w sumie to chyba wbiegnę na tą linię jednak. Trrrpo, drugi kill. Oho, ho. Shit happens. O lol. Zako. Wtargany pod wieżę bestialsko. Kassadin próbuje za wszelką cenę zabić Sorakę. Ale mu się to chyba nie uda. Trudno. Co I am co? I am A F K? A, typowe. Nie ma problemu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Uśmiechnij się, kolego. Uśmiechnij się, jest pięknie. Eee, Drake Ward może? Wtedy będzie dobrze. Na pewno nie popełnimy jakiegoś błędu. Masz, gadzino. U, chyba nikt nie zdążył. Hmm, no nie ma co skakać.
Sojusznik pokonany.
Eee, Kassadin?
Sojusznik pokonany.
I got this!
Dwa trupy.
Hmm. Ciekawa sprawa. Mogło wyjść ciut lepiej. Giń, wilku. Nie wiem, czy się maksuje dalej ku na Pantheonie. Chyba tak. Dawno nim nie grałem. Blok, blok. To mi się podoba. Blok, blok. Blok, blok, blok.
Sojusznik pokonany.
Kurczę, ten Zac będzie twardy.
Przeciwnik pokonany.
O, Soraka heal.
Przeciwnik pokonany.
Ale jest okej.
No, Zac musiał to zrobić. No dobra, widzę, że jakieś Magic Resisty chyba będą wskazane w tej grze, skoro mają same <coughs> same magiczne jumpy. Proponuję takie budki. I potem sobie zrobimy oczywiście Moma. Maw of Malmortius. Czyli o to takie tutaj gdzieś było. Oto. Paszczę Malmortiusa, tak. I będziemy rządzić. O, Kassadin bez many. Najwięcej gada, najmniej robi. Hm. Tak na bocie. Jezu, ile to ma życia? Milion. Uuuuhuhu. O Jezu, ale ward. W moim wykonaniu piękny. Nie będę smajtował go. Smite się może przydać. Fajnie by było przejść niezauważonym. O. Da się? Da się. Ile to many bierze? Dużo. sto dwadzieścia pięć, dobra. Pozwolimy sobie na takie szaleństwo. Haha! Zatrzymany.
Udało ci się zabić wroga.
O Jezu, przepraszam. Chyba zachorowałem. Trudno. Haha, blok, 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 blok. Jakieś H P na pewno też będę musiał zbudować. Tą hydrę tytan bym zrobił. Tylko że ja w ogóle nie buduję H P, więc ona będzie troszkę useless. Chyba ta zwykła w tej grze jednak. Ale nie no, potrzebujemy H P, bo sam Zac nas będzie robił. Wjeżdża Queen. Dobra, budki mamy. Czas na ten przedmiocik. Jak już mówiłem. Mają same Magic A P shity, dlatego warto wspomóc się o kilka Magic Resistów. O, ładny catch. Przez co Zac nie został zablokowany. O, jeszcze Kassadin się tu zaraz wróci po tego Ziggsa. Coś czuję. Uuu, I już się tą zajmuje, baby. Boom.
Udało ci się zabić wroga.
A, on ucieknie. Tchórz. Walcz z Pantheonem. Tchórzu. Spokojnie, smite za pięćdziesiąt sekund. Przepięknie się nim tą dżunglę robi. A same runy pod atak speeda. To jednak nie był głupi pomysł. Dzięki, Siv. Walić tego Drake'a na pierwszym Drake, levelu. Walić go. Czy to jest dobre ulti Pantheona? Oczywiście, że jest dobre. Nie damy się steleportować!
Sojusznik pokonany.
Czego zabijam? A nie. Caitlyn go zabił. Czy my bierzemy Drake'a? Chyba bierzemy Drake'a. <clears throat> Pantheon to nie taka głupia postać.
Nie do powstrzymania.
Całkiem w pytkę jest ten sto procent krytyk. Naprawdę tak bije? Coś jest nie tak z tą postacią, czy co? Czy to ja mam takiego farta w tej grze? Pięć farmy Zac? Coś źle pokazują.
Przeciwnik pokonany.
Jezu, wszyscy są tak kasowani. Dobra, Thresh, ty jesteś dobry. Jesteś team playowiec.
O. Prawie, prawie. Nawet nie było blisko. Tyle Magic Resistów mam.
Sojusznik
A co? Fajnie by było zrobić to blue, dzięki. Ja tak jeszcze trochę podkręcić tego attack speeda, to będę miał blok za chwilę. Ale na cholerę mi attack speed. Muszę iść do mojego teamu.
Zniszczono twoją wieżę.
Mamy dwa siedemset. Kończymy tego mawa. Teraz sobie zrobimy ją mu. Kolejne przebicie pancerza. Bo mam tylko cooldowny na tych runach i A D. Nie, zaraz. Fuj, przecież ja mam runy pod attack speeda. Zapomniałbym. Baron? Nie, no jeszcze nie. <clears throat> Sprawdźmy przez bluzaka. Oczywiście, że jest. Haha. Steel. Huhu, przeliczyłeś się.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie boimy się. Nie uciekajmy, nie uciekajmy. Nie ma przed czym. Hmm. A ja bym wziął mida. Jak tak wszyscy siedzą na tym bocie. Czy on ucieknie? No uciekł, no. O matko, jaki to damage robi. Lejmy tą wieżę. Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Złapany. Nie ma, nie ma. Tra ta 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 łap.
Udało ci się zabić wroga.
dziesięć dwa. Całkiem nieźle. Nie wiem, czy się na nim robi, ale zrobimy sobie trójcę.
Thank you. Pantheon. Pomaga.
Seryjny zabójca.
Uhuhu, ktoś tu miał znowu deda. Lecimy! Lecimy! Pięknie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Naprawdę fajna postać. Kurczę, no. Walczmy o to. Skaczę. Jep. Wii. No dobra. Czyli na razie nic nie bierzemy, to ja się cofam. <clears throat>
Sojusznik pokonany.
Czy będę musiał pomóc? Tak. Będę musiał pomóc. Złapany w powietrzu. Wii. Oj. Nie pozwolę ci zebrać wszystkich zasług, Thresh. Ale muszę powiedzieć, że grasz nieprzeciętnie. Także piona. Shen. W ogóle go nie widzę w tej grze. Uff, czy poszedł A F K? Czy mi się tylko wydaje? Koszulka się przyda. Zimno na, na zewnątrz. <clears throat> Kim jesteś? Szalony sprzedawca.
Soraka. O Jezus. Jaki damage. Oho ho.
Udało ci się
Oho ho. No scope. Nie no, jaja sobie robię. Ui, dwa kilo.
Dwa trupy.
Może więcej. Może zaraz gdzieś tutaj kogoś znajdziemy? Nie. O, blue przeciwnika. Bardzo by mi się przydało, gdyż kasa... Nie, kto mi wziął blue? Ona mi wzięła. Koleżanko, nie za dużo byś chciała, już jedno blue masz.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Drake zrobiony. O, co dalej robimy? No nie wiem, no. Pobiegam sobie. Zaraz tutaj najwyżej sobie skoczę. Aha, jeszcze nie zawk. <clears throat> Dlatego go nie widzę. Jump! Łup! <clears throat> Czy to był błąd? Ach, to nie był błąd. Thresh mnie uratował.
Sojusznik pokonany.
Dziękuję ci, Thresh.
Przeciwnik
Thank you, Thresh. Ty to jesteś pomocnik.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<coughs> A, uhuhu. Zbieramy sobie, zbieramy. Hajsiwo. A ja bym się wrócił. No tak, zrobiłbym hydrę, ale tą drugą. Koszulkę jednak sprzedajemy, bo się ocieplił klimat. Bierzemy Tiamat. No i z takim buildem myślę, że mogę każdego solować teraz. <clears throat> Pięć razy.
Mamy przeokrutny damage. Attack speed jest całkiem, całkiem czterdzieści pięć procent cooldownów, dzida co dwie sekundy. Amazing. No. Działa. Eee, gdzieś bym tam wskoczył. Może tu. Check! Zaraz sfleszuję po nią.
Zniszczyła wieżę. Drużyna zniszczyła wieżę.
A nie wiem, czy będę musiał. Flash! No.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
G G. Okrutne. Ktoś tu umarł. Prawie. Smajtnę cię. Uuu, ktoś tu umarł. Nie zabijesz mnie. Ha, dzięki za oglądanie. Yy, no, nie jest to Drake na pierwszym levelu, ale jest to wygrana gra na dżungli Pantheonem. Całkiem fajna postać. No. Dzięki za oglądanie. Maker z tej strony.